Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy i jak zawsze na sam początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dla was ułamek sekundy, a bardzo pomaga ogólnie w tej kwestii, jesteście przekozakami, bo naprawdę robicie tu niesamowite wyniki. Niektórym to się może wydawać głupie, ale jeżeli ktoś coś tworzy w internecie, to taka interakcja jest niezwykle istotna i na wagę złota, więc jeżeli masz tą sekundę, kliknij łapę w górę pod tym filmem, dzięki wielkie. Lecimy dalej z waszymi kuponami, naprawdę mnóstwo dzisiaj grania, mnóstwo typów, mnóstwo propozycji, oczywiście będzie konkurs, ale zacznijmy od promocji, bo może ktoś nowy chciałby sobie zagrać kupon bez ryzyka przegranej. Jak to zrobić? Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmacher, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego obstawiamy pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie huknąć pierwszy kupon, obojętnie jaki kupon, z obojętnie jakimi kursami, za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie ten kupon, wraca do was pięć dych, siedem złotych tracicie, ale pięć dych możecie od razu wypłacić na swoje konto bankowe, świetna promocja dla nowych graczy. Jeżeli kupon wejdzie, również możecie od razu to wypłacić, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej, można od razu wypłacać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja to dwie minuty i można działać. Zanim przejdziemy do kuponów, zapraszam jeszcze do naszej grupy. Ponad sześćdziesiąt cztery tysiące użytkowników i naprawdę fajnie to się rozwija. Link macie w opisie pod tym filmem, wskakujcie i zapraszam jeszcze na kanał Obstawiamy Taśmy. Dzisiaj o jedenastej tam premierowy film z naszymi, z, z, między innymi moimi tasiemkami, moją tasiemką na dzisiaj. Więc również serdecznie zapraszam do sprawdzenia, linki macie w opisie pod tym filmem, bez problemu znajdziecie. No a teraz chyba wypadałoby odpalić konkurs. pięć dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atletico a Barceloną. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. I przechodzimy, moi drodzy, do, do kuponów. Najpierw, najpierw kupon od Dawida, który do nas tutaj na kanał podesłał do tej pory dwa kupony, dwa kupony, które wyglądają tak. No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakby kontynuacja tej zielonej pasy. Mamy tutaj od Dawida trzy zdarzenia. trzy zero dwa kurs ogólny, dwieście pięćdziesiąt stawka, czyli sporo, naprawdę sporo, sześćset sześćdziesiąt cztery złote do wygrania. I jak zawsze, jak zawsze lecimy z argumentacją. Dla The Blues mecz z Newcastle będzie okazją do wskoczenia chociaż na chwilę na fotel lidera. Podopieczni Lamparda w ostatnich czterech meczach stracili tylko jedną bramkę, a to za sprawą świetnie spisującego się na linii bramkarza Mendiego. Z przodu również jest bardzo dobrze, do jednej straconej bramki należy dopisać aż czternaście strzelonych. Newcastle nie radzi sobie źle na ten moment, jednak w porównaniu z tak silną ofensywą nie powinni mieć zbyt wiele okazji w tym meczu. No i tutaj Dawid idzie w zwycięstwo Chelsea. Pędzimy dalej. W Londynie dojdzie do starcia Tottenhamu z Manchesterem City. Obywatele mają tutaj rachunki do wyrównania z poprzedniego sezonu, gdzie nie potrafili wygrać z Kogutami. Obie ekipy póki co zaskakują. Tottenham pozytywnie, zaś ekipa z Manchesteru mocno zawodzi. Mecz w Londynie nie będzie dla nich łatwy. Mourinho odpowiednio przygotował swój zespół, a oni radzą sobie naprawdę dobrze. Ten mecz zapowiada się arcyciekawie i tutaj Dawid liczy na to ogólnie, że obie ekipy będą atakować praktycznie cały czas, stąd propozycja na dziewięć rzutów rożnych, bo jak wiadomo, akcje ofensywne często generują właśnie rogale.
W hiszpańskiej lidze Atletico gościć będzie Barcelonę w kolejnym ciekawym meczu tego dnia. Blaugrana ma spore problemy od początku sezonu, a ich gra nie wygląda tak, jak życzyliby sobie kibice. Sporo błędów w defensywie, o czym świadczy aż osiem straconych goli i ciężko szukać tutaj czystego konta. Atletico w tym sezonie jest bardzo mocne i na ten moment zajmuje trzecie miejsce. W fantastycznej formie znajduje się Joao Felix, który w ostatnich meczach dużo strzela na bramkę rywala. W meczu z Barceloną nie wystąpi Suarez i prawdopodobnie Costa, no i oznacza to, że Felix najpewniej zagra sam na szpicy, co daje jeszcze większe szanse na zagrożenie bramki z jego strony. W związku z tym mamy propozycję na minimum jeden celny strzał właśnie Felixa i kurs łączny kuponu od Dawida trzy zero dwa, tak jak mówiłem, sześćset sześćdziesiąt cztery złote do wygrania. Mocno trzymam kciuki, żeby po raz trzeci to się udało, żeby po raz trzeci kupon był zielony. Przechodzimy dalej. Mamy kupon e, od Wojtka, który również podesłał dwa kupony do nas na poprzednich filmach, które prezentują się tak. Można powiedzieć, że półtora kuponu do przodu, bo tutaj jedno zdarzenie oczywiście ze zwrotem to już niezależne od, od Wojtasa było. I, I mamy tutaj dubla. Na dzisiaj mamy dubla, dwa zwycięstwa na wyjeździe, dwa trzydzieści trzy kurs ogólny, trzysta czterdzieści dwa złote na stawce, siedemset jeden do wygrania. No i co my tu mamy? W Niemczech Arminia podejmować będzie Bayer Leverkusen. Aptekarze w ostatnich meczach prezentują wysoką formę w ofensywie, nieco gorzej wygląda to w defensywie. W ostatnich trzech meczach stracili aż siedem bramek, potrafili jednak wszystkie te mecze wygrać, a sami strzelili dwanaście goli. Gospodarze notują serię czterech porażek z rzędu, a do tego spotkania przystąpią po wyjątkowo wysokiej przegranej aż pięć do zera z Union Berlin. W tym meczu ofensywa gospodarzy wydaje się być bez szans, nawet w starciu z tak słabo dysponowaną defensywą Bayeru. Natomiast goście potrafią zdobywać bramki i tutaj Wojtek stawia na ich zwycięstwo. Dorzuca do tego zwycięstwo Celticu. Celtic nieco skomplikował sobie sytuację w lidze, porażka z Rangersami i dwa remisy przy tak dobrze dysponowanej ekipie The Gers dają już kilka punktów straty właśnie do nich. Podopieczni Lennona muszą mocno pracować, aby z powrotem włączyć się do walki o mistrzostwo. Hamilton z kolei spisuje się ponadprzeciętnie i zajmują na ten moment czwarte miejsce. Dla Celticu są jednak łatwym rywalem. Już w tym sezonie zostali rozbici trzy do zera. No i mamy propozycję na czyste, czyste zwycięstwo od Wojtka. Również oczywiście trzymam kciuki, żeby trzeci kupon z rzędu jakby okazał się zielony. Mocna stawka, mocna wygrana, mocno trzymane kciuki. I przechodzimy do kolejnego, już trzeciego kuponu na dzisiaj. I również mamy kupon od, od człowieka, który ostatnio podesłał swój kupon i, i ten kupon wszedł. Kupon od Mateusza, ostatnio trafił takiego właśnie singielka. I dzisiaj również przychodzi z propozycją e, singla dwa dziewięćdziesiąt, kurs na singlu, dwieście osiem złotych stawka, pięćset trzydzieści do wygrania. O dwudziestej trzydzieści Hertha podejmować będzie ekipę z Dortmundu. Gospodarze przystępują, yy, przystępują do tego meczu po wyjazdowym zwycięstwie nad Augsburgiem zero do trzech. Ich sytuacja jest jednak trudna. Na ten moment zajmują dopiero dwunaste miejsce z bilansem bramkowym trzynaście trzynaście. Spore problemy w defensywie są nadrabiane dobrą ofensywą. Nie wystarczy to jednak do regularnego punktowania. Goście przyjeżdżają do Berlina po porażce z Bayernem, gdzie zostawili naprawdę kawał serducha. Przegrali to spotkanie trzy do dwóch. B V B oprócz dwóch porażek właśnie z Bayernem i Augsburgiem spisuje się w lidze rewelacyjnie. Do tej pory stracili tylko pięć goli, co jest drugim wynikiem w lidze, na równi z Wolfsburgiem. W Berlinie zawsze ciężko im się gra. W dwóch poprzednich spotkaniach co prawda wygrywali, jednak w każdym meczu tracili co najmniej jednego gola i tutaj właśnie jest ciekawa propozycja na zwycięstwo Bayernu, Borussii Dortmund.
I both team to score. To jest taki zakład łączony, dwa dziewięćdziesiąt kurs na singielku, no wygląda to ciekawie. Oczywiście musiał się znaleźć tutaj ten kupon na tym filmie, też z racji tego, że, że ostatni kupon Mateusza po prostu był trafiony i zdecydował się podesłać do nas kolejną propozycję z argumentacją, więc oczywiście z buta wlatuje na ten film. I na koniec, na koniec, naprawdę mówiłem, że dużo grania dzisiaj. Na koniec mamy pięć typów, pięć typów, czyli już taka lekka tasiemka. Pięć typów, moi drodzy, e, podesłał do nas Marcin. I mamy tutaj kurs ogólny osiem siedemnaście, grany za sto pięćdziesiąt złotych może dać tysiąc siedemdziesiąt osiem złotych, więc już naprawdę potężnie. I oczywiście argumentacja. Overek dwóch i pół goli w meczu Chelsea. W szeregach Srok nadal brakuje kilku podstawowych graczy, nie zagrają Shelvey, Gayle, Ritchie czy Fraser. Chelsea gra praktycznie w optymalnym zestawieniu. Dotychczas Newcastle wygrało zaledwie trzy mecze, a łącznie po ośmiu kolejkach mają bilans dziesięć trzynaście, co daje średnią niemal trzy goli na mecz. Piłkarze Londynu strzelili dwadzieścia bramek, tracąc przy tym dziesięć. Tutaj mamy średnią trzy siedemdziesiąt pięć, a przy tak rozpędzonej ofensywie mogą nawet sami pokryć overka dwóch i pół goli. To jest propozycja od Marcina. Dalej mamy gola, gola strzelonego przez Hertę. Co prawda piłkarze z Berlina mają zaledwie siedem punktów po siedmiu spotkaniach, lecz nie mają problemu ze strzeleniem goli. Aktualnie ich bilans to trzynaście trzynaście, nawet to, o czym, o czym przed chwilą mówiliśmy. I tylko w jednym meczu nie zdołali pokonać bramkarza rywali. Mecze pomiędzy tymi ekipami zawsze obfitują w dużą ilość goli, a w pięciu ostatnich meczach cztery razy pokrywany był both team to score. Tutaj jest propozycja na gola Herthy. Dalej mamy Crotone Lazio, under trzy i pół goli. Crotone okupuje ostatnie miejsce w tabeli, do tej pory zdołali uzbierać zaledwie dwa oczka, strzelając sześć goli i tracąc aż siedemnaście. Lazio jest dziewiąte z jedenastoma punktami. Ogólnie problemem dla piłkarzy z Rzymu będzie brak e, Milinkowicza, Savicia i Ciro Immobile, którzy łącznie strzelili pięć z jedenastu goli e, dla Lazio. Słaba ofensywa Crotone i braki w składzie Lazio skłaniają tutaj Marcina do underka, którego nam proponuje. Dalej mamy zwycięstwo Szachtara. Gospodarze są niepokonani po dziewięciu kolejkach, strzelili w tym czasie dwadzieścia trzy gole. Oleksandria na wyjeździe zagrała trzy razy, wszystkie te mecze przegrali, strzelając zaledwie dwa gole. Szachtar jest tak naprawdę o dwie klasy wyżej od swojego rywala i z tym się chyba faktycznie zgodzimy i będzie walczył o mistrzostwo. Goście to drużyna, dla której ambicji no, powinna być pozycja w okolicach siódmego miejsca. Mecze takie jak ten muszą wygrywać gracze Szachtara, jeżeli, jeżeli chcą sobie tutaj spokojnie walczyć o mistrzostwo i nawet powinni taki mecz zamykać w pierwszej połowie. I mamy jeszcze dorzucone zdarzenie z Fame M M A, tutaj, że Kacper Błoński wygra, wygra przed czasem z Dubielem. No i tutaj argumentacja jest po prostu taka, że że Kacper Błoński z tych informacji, które można gdzieś tam znaleźć, ma większe doświadczenie w ogóle w sporcie i, i w sportach uderzanych i tutaj też to są tacy zawodnicy, którzy nie będą gdzieś tam taktycznie się wyczekiwali, tylko od razu wpadną jeden w drugiego i, i być może jakiś lucky punch się tutaj trafi, czy, czy po prostu pod gradem, pod gradem uderzeń. Tutaj zdaniem, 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 moi drodzy, Marcina, pod gradem właśnie uderzeń E, Błoński wygra z Dubielem, jeden osiemdziesiąt, więc kurs faktycznie przystępny. E, Wiem, że część ludzi zupełnie olewa Fame M M A, a część ludzi właśnie sobie typuje. Jeżeli ktoś chce typować, to tylko i wyłącznie w Betclicu, więc jeżeli chcecie sobie na Fame M M A kupon strzelić, to też odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, żebyście sobie konto założyli. Nigdzie indziej w polskim bukmacherze po prostu tego nie zagracie. E, No i mamy taką propozycję tasiemki, sto pięćdziesiąt złotych na kuponie, tysiąc siedemdziesiąt osiem do wygrania, wygląda to fascynująco, naprawdę cieszyłbym się, jakby takie coś siadło. Osiem siedemnaście kurs ogólny, nagadałem się dzisiaj prawie dziesięć minut, ale, ale faktycznie dużo tych propozycji podsyłacie, dużo jest fajnych tych kuponów, więc dlatego te odcinki też są nieco dłuższe, bo, no bo szkoda to przepalać. Jeżeli mamy jakiś fajny kupon z fajną argumentacją od was, to bardzo chętnie tutaj wrzucimy. Dla mnie te odcinki mogą trwać dziesięć, dwanaście, piętnaście minut. Słuchajcie, nie ma to nic pewnego, powtórzę to co zawsze, jeżeli coś wam się podoba, to bierzcie do siebie na kupon, jeżeli coś was przekonuje, ale pamiętajcie, żeby analizować jeszcze po swojemu, nie na ślepo, bo to się źle kończy. Przeanalizujcie po swojemu, czy faktycznie waszym zdaniem też to jest dobre i wtedy można coś fajnego sobie sklepać z tych wszystkich propozycji, które tutaj dzisiaj znaleźliście. Ja jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, bo to naprawdę pomaga. Jestem serdecznie, serdecznie wdzięczny każdemu, kto pod każdym filmem klika tą łapę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do odwiedzenia grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam też do, do brania udziału w konkursie, bo te pięć dych oczywiście trafi do kogoś z was. Oczywiście słyszymy się niebawem, zapewne jutro. Dobrego dnia, na razie.